Yo, siemano, z tej strony GamerTV, dzisiaj ze mną jest...
Wojnarek, siema, siema.
No i dzisiaj, tak jak obiecaliśmy, jest drugi odcinek, jak było Identity Fraud, dzisiaj jest Tower of Hell. I dzisiaj się trochę powkurzamy z Wojtkiem, bo Wojtek jeszcze się dawno już nie wkurzał. I tak, no i... I no, i będziemy parkury uprawiać w Robloxie.
Subik łapka i będzie dobra kanapka, no.
No, Wojtek już sobie żarty wymyśla. O nie! Tam było coś!
Ja już od razu lecę. No.
Tam było coś, co zabija. Widzowie, wiecie, wiecie, że my nie, przypu- nie przypuszczaliśmy, ale ten film, który nagrywaliśmy, trwa pół godziny.
O nie, a to trzeba. Ponad, troszkę nawet.
Nawet trochę dłużej.
W ogóle cięcie mi się zepsuło. Przepraszam was, ale
Ja nie wiem, bo ja w ogóle sprawdzić nie mogę, mi się coś zacięło, ale sprawdzę to po, po nagraniu tego odcinka.
no zobaczymy, naprawimy to. Jak ktoś się zna, to niech pisze w komentarzach, jak ktoś się zna na O B S-ie, jak obsługiwać te zdjęcia, bo...
Wojtek naprawi, a ja jeszcze zobaczę. Aha, super, że chciałam skoczyć na drabinkę <laughs> i zamiast skoczyć na drabinkę, to... Czekajcie, bo ja tutaj trika też się muszę nauczyć takiego jednego trika. O. Dobra, nie wiem. A tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Ja zaczynam od nowa całego, całą wieżę.
No, bym chciał wiedzieć. Jesteś na drugi, na czerwonym już?
Idę właśnie, dochodzę już na czerwony. Jestem na czerwonym już. Mogę jakoś tu skoczyć? Mogę, dobra, doskoczyłem.
Bo tu ktoś się rozwalił.
A tu? A, Jezus.
Nie, głową się w to walnąłem. No Towers, tu jest jakieś, nie wiem co to.
Boże.
Nie wchodzę tu.
Nie! Serio?
No, no i tak, rozwaliłeś, widziałem właśnie. Padł, spadłeś na mnie.
A Pro Towers to tam w ogóle jest trzynaście minut na zrobienie chyba dziesięciu stage'y.
No to... Poczekajcie. Tyle. Dwie sekundy.
Dobra, jeśli się, jeśli się dziwicie, co to jest to na teraz na moim ekranie, no to to jest Shift Lock. Ja teraz lubię z tym grać na parkurach, bo to bardzo pomaga ten Shift Lock.
Dobra. Mm.
Jeśli ktoś jest zainteresowany, to jedna osoba będzie wybrana i wybrana na proste zasady. Trzeba mieć Messengera albo Discorda i jedna osoba będzie wybrana do pomocy do robienia cięć, jeśli ktoś się zna <laughs> X D, bo my jesteśmy takimi początkującymi na, y, na ycie i...
No.
Znaczy, no nie na ycie, ale jeśli chodzi o nagrywanie na ycie, to, to jesteśmy początkującymi.
O! O, dobra, ktoś kupił w ogóle extra time'a. Nie wiem po co.
O, no, to.
Plus dwie minuty są X D. Nie wiem po co.
Sześć minut. Kurde, ale to jest długie.
Jestem najwyżej!
Co ty tam jesteś? Jak ty jesteś... Ty wygrywasz na razie tą całą gierę normalnie, bo ty w to dobry jesteś, a ja jestem nubem w parkourze. No,
Oj, nie powiedziałbym, że ja w to jestem dobry. Oj, nie powiedziałbym.
no właśnie, nie.
A, bo tam można wybrać taką drogę, że naokoło, albo tędy, to ja będę... Idę naokoło. O nie, to i tak nie można wybierać, to trzeba i tak przejść.
Tam poszedłeś naokoło.
Uh, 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 uh.
Ja tu mi zasłonię.
Zdążyłem!
O, jestem na czerwonym.
Jak ja najwyżej z- od wszystkich jestem. O Jezus Maria. Ej, dobra, to jest łatwe. Bloki pojawiają i znikają. O, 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 o.
Dobra, jestem. Ale tu się dzieje. Ludziska!
O Boże!
Ja jestem tak daleko w tym, nie? Serio!
Ostatni stage, dobra, ostatni stage.
A trzeci poziom, dobra.
Nie! Jest! Spadłem o jedno piętro, Jezus Maria. Mówię, tu będzie się rage'owanie teraz na tym.
Nie! No i na sam dół spadłem.
No, widzicie, już jest początek rage'owania naszego.
Będzie rejdowanie tak faktycznie. Mm, mogę coś sobie kupić.
Możesz, ale musisz mieć hajs.
Gdzie to jest jump? Da się tak. Ja mam osiemdziesiąt siedem. Ej, da się tu jakiś double, o, double jump. O, to by było. Dobre.
Za ile to jest?
Za trzydzieści pięć robuxów. <laughs> Dobra.
A, za, za Robuxy.
Ale Gravity Coila bym kupił. Ej, mogę!
O!
Ej, mogę Gravity Coila kupić.
Super!
Ej, a na ile jest ten Gravity Coil? To jest na ilość, czy to on jest nieskończony?
Gravity Coil jest na jedną, na jedną wieżę.
Na jedną wieżę, czyli mogę go użyć. Ale on nie działa. Działa. Nie działa.
On działa, tylko tak niewidocznie, ale działa.
Jak on? To naprawdę. Czyli kupiłem coś beznadziejnego tak naprawdę. Bo to niewidocznie. <laughs> Działa super.
Ja zbieram na pięćset. Nie wiem, co to jest za pięćset, ale zbieram na to za pięćset.
Niewidocznie, ale działa bardzo super. Normalnie.
Oho! No już po mnie. Ale dobra, sześćdziesiąt dziewięć i tak dostanę za przejście. Kurde, no.
Gdzie to na samym dole? O, dobra. Właśnie widzę.
Czy wiesz, to ten pierwszy to jest easy.
Ja na czerwono jestem. Jest, wleciał sobie tutaj. Mam drabince, dobra. Lecę tu. Hopa. Tu, dobra.
Jezu, złapałem się ostatniej drabinki.
Dobra.
Gdzie ty jesteś tak by the way?
Byłem właśnie tutaj, u ciebie jestem.
A tutaj jesteś.
Tam.
<gasps> Super.
Zawsze. Nie, ej, nagle zaczął działać ten double jump. W sensie ten gravity.
Nie, bo to gościu kupił nam ten low gravity ktoś kupił.
A! No i, i w idealnym momencie, jak ja skakałem.
<laughs> No to ładnie.
Super. Ja myślałem, że nie dolecę i okazało się, że... W sensie myśl, wiedziałem, że dolecę i ten...
Normalnie żeś takiego full throwa, full throwa dał, że normalnie że się spadł.
Nagle low gravity po prostu.
Ej, no teraz to się easy gra. Dzięki za gravity.
Ej, ja mam dwie, no, przecież ja na dwa klocki skaczę na tym pierwszym poziomie. Na dwa klocki się skacze.
No.
Praktycznie. Na tym pierwszym.
Nie!
A to bez gravity też się skacze na dwa, czy nie?
Nie! Nie wiem. Nie próbowałam.
Wiem, że z gravity się skacze na dwa, ale bez gravity to nie wiem. Nie?
A gdzie ty jesteś? A ty tam jesteś.
Na gravity coil nic nie daje na przykład. No co? Ja wszedłem na tego klocka prostego, dobra. Nie wnikam.
<laughs> Gościu, zobaczysz na odcinku, co ja zrobiłem. O Jezus Maria. Takie coś zrobiłem, że ja spadłem.
Co to jest? Pasek, dobra, nie wiem.
Ale tam nie było lawy, czy to znaczy porządku.
Ten gravity coil mi nie działa, nic mi nie działa, no po prostu.
A!
Ten tu robi jakiś skill. Skill test normalnie. I ten. Ja co chcę. Pomalutku, pomalutku.
Ja się tam pomalutku, ja tutaj na speedzie wszystko robię. Właśnie przez to spadam. Nie? Ktoś już doszedł na, doszedł na górę, najgorzej.
Dobra. Serio?
Może w minutę dojdę.
No, bo właśnie widzę, że razy dwa to leci.
A, Jezus, dobra, już nie.
Dobra, tu E,
Mam niecałą minutę na dojście.
S się wskakuje, dobra, to też S się wskakuje.
Teraz pięćdziesiąt sekund, tak dokładnie. Nie jestem dobrym matematykiem, a więc nie wiem. No, ja, ja już dałem. trzydzieści, czterdzieści pięć sekund. czterdzieści, trzydzieści.
O! A, bo to ten, dobra, to to idzie na ten, dobra. Ej, dobra, ja już w sumie sobie sam.
Już po nas, dobra, ja spróbuję jeszcze przejść ten pierwszy level.
Dobra, pierwszy to jeszcze przejdę, dobra, też lecę pierwszy jeszcze.
Nie, już nie zdążysz. Ja nawet nie.
trzydzieści sekund.
O, ja już spadłem.
Tak zdążę. Ja nie zdążę?
A, zdążysz.
Ty jeszcze zdążysz chyba, jak się postarasz.
Nie. <laughs>
dziesięć sekund, dziewięć, osiem. Dobra, ale prawie do końca doszedłem.
O Jezu, teraz dziwnie się skacze bez tego gravity.
<laughs> No. Tak. Ile tu ludzi jest? Ja się nie pcham. Ja będę powoli. Ja się nie pcham.
Ja tu z typem polecieliśmy na pierwszy ogień, nie?
Ale nie dam im.
<gasps>
Ja właśnie nie, nie dam im dojść do końca, ale polecę pierwszy. <laughs> No nie, co ja bym...
O Jezu, zginąłem tam, gdzie typ, nie? Ścigaliśmy się z typem i zginęliśmy w tym samym miejscu. <laughs>
No to super.
A ten zbrodniarz nie boję się sobie.
Dobra. Dobra. Dobra.
Nie.
Nie, wow!
Siu.
Widzieliście to? Widzowie. To było normalnie.
Wojtek pewnie już lami. Dobra, jestem, przyszedłem! Chyba jako jedyny to przeszedłem, ale tak mi się wydaje, ale nie wiem.
Normalnie to był. O ja. Wow, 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 wow. Co tu się dzieje? Ale to są triki.
Mógł to ktoś przejść, ale spaść, a więc nie wiem, czy ja to przejdę.
Jestem na zielonym. Na którym ty jesteś?
Nie, spadłem!
Na którym byłeś?
Na... Na trzecim.
No to ja właśnie jestem na nim. Ale to jest dziwne na tym trzecim strasznie. Nie lubię takich rzeczy. Tak na tym trzecim są.
<gasps>
Ale przeszedłem. Trzecim. Dobra, na czwartym. Słuchajcie, pierwszy raz jestem na czwartym.
Nie doskoczyłem do...
To trzeba świętować normalnie.
O, Wojtek już na czwartym jest. Patrzcie, pa patrzcie na to, patrzcie.
No to trzeba świętować.
Patrzcie, to się nazywa ladder jump. <laughs> Już nie wiem, jak ja to nazywam.
Tu trzeba, tam trzeba, dobra.
Dobra, nie wiem. Uczy nauczyłem się tego, ale teraz już nie umiem.
Tu trzeba iść, tu trzeba iść.
<laughs>
Tu trzeba iść. Teraz tam trzeba iść.
Bo to pierwszy się na speedzie przechodzi.
Teraz tu trzeba iść. Teraz tu trzeba iść. Ja jestem na, na tym fioletowym.
Wojtek, weź zrób tam wieżę, no.
Ale wysoko jestem. Chyba. Pierwszy raz może zrobię wieżę w życiu, nie?
Dobra. W życiu?
Jak nie wskoczę w te lasery, to zrobię. Tak, w życiu. Serio. W sensie raz może zrobiłem, ale to...
Hopa, hopa, hopa. Dobra, biegnę! W typie jakimś jestem, dobra, lecę. Dobra, na tym spadłem, bo głupie...
Nie padnij teraz. Głupio. Ej, dobra, widzowie! Widzowie! Jesteśmy tak wysoko, że teraz jak padnę, to przecież...
Ten trzeci, ten trzeci był łatwy, tylko że ja spadłem na nim głupio.
Ja się tak zrejdziu. Nie! Na sam dół spa... Spadłem na sam dół, widzowie, nie.
Coś mówiłeś chyba o rage'owaniu się. <laughs>
Spadłem na sam dół. Tamtego poziomu na sam dół!
A z którego?
Na sam dół!
Z którego żeś spadł?
No, z niebieskiego. Z początku niebieskiego. Na początku niebieskiego, nie?
Na sam dół.
Nie no, a ja nie! <laughs>
Ty też?
Ja prze, przed początkiem niebieskiego spadłem.
Ja cię, nie. Na sam dół?
Tak. Znaczy ja dedłem w sumie, a nie spadłem.
O, ty skill jump! Aj, ale wcześniej widzowi się udało. Skill jump wcześniej wyszedł.
Dobra.
Dobra, chillerce. Chillera utopię. Tak. Tu wlecę. O! Dobra, to tak, tak, tak. Tu skill jump! Dobra, widzieliście to, widzowie.
Dobra. <clears throat>
To się nazywa skill jumpowanie, a nie jakieś. Dobra.
Dobra.
Teraz tu.
Uh, uh, uh.
Teraz.
Asasanterali.
Teraz! Lecimy! Nie!
Ło! Dobra.
No i centralnie w klockach.
O!
Naprawdę.
Ło!
Gdzie ty jesteś tak w ogóle?
Ja morduję się z, z tymi klockami.
A, a, ty na drugim jesteś.
Na drabinkę.
A te klocki są wnerwiające.
Znaczy nie, one są łatwe.
Ja, ja.
Ja, je, ja na nich jeszcze nie zginąłem. Znaczy nie. Yy, nie wiem, widzowie ocencie, ale mi się wydaje, że raz chyba tylko zginąłem.
Ja też raz zginąłem właśnie przed, przed chwilą.
Dobra, jestem na tym...
Mhm.
Nie, nie jestem jeszcze najwyżej.
Skill jump! Dobra, jest. No i idealnie. Widzieliście to, widzowie? Zrobiłem skill jumpa i idealnie w klocka wlazłem, nie?
Mm.
Tam jesteś na... A, na tym, tym, dobra. Na początku niebieskiego ja spadłem, to ja już w to nie wierzę, nie byłem tak wysoko. Myślę, ale naprawdę, już pierwszy raz w życiu chyba tak byłem wysoko.
<laughs> Pierwszy raz w życiu.
W sensie, może drugi, drugi.
A tutaj trzeba... O nie.
Mm, drugi. W życiu widzowie tak byłem.
Tylko bo tu nic nie widzę, muszę sobie shift locka wyłączyć. O! Ha! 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 O! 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 Dobra, jestem...
No to jakieś dziwne ruchy robi.
Jestem prawie... Jestem prawie najwyżej, o.
Hmm, jesteś drugi chyba.
A, wiem już chyba gdzie padłeś.
Na początku. Ale... Nie, nie tam, gdzie ty jesteś. Na początku niebieskiego. A ty jesteś na końcu. <laughs> Ej, jesteś prawie najwyżej. No. Zaraz będziesz najwyżej. I w sumie to nie jest ten, ta, ta wieża aż taka długa. Mi się wydaje.
To nie jest. Ale potrafią być bardzo długie. O! O Jezus, mój znienawidzony chyba poziom, jaki tylko mógł być. Dobra. Ja takie triki sriki robić czasami.
Gościu, aż tak się wahasz, naprawdę? Nie! Jest! Jezu, już myślałem, że spadnę, nie? Dobra, jestem na górze. Przegoniłem tego typa, zobacz, w ogóle przegoniłem typa.
Serio?
No zobacz.
Mhm.
Patrzam, jak tam ci idzie, może cię zauważy.
No słabo trochę.
Damy sobie tutaj, o. Dobra, ja czekam na ciebie.
Dobra.
Albo dobra, żeby nie zanudzać, to z-, ja, ja robię cięcie i widzimy się w kolejnej wieży, że tak powiem. Dobra, ja zrobiłem cięcie.
Nie robię. Cały czas lecę, bo jakiś mam.
U mnie jest cięcie niestety, widzowie. Znaczy no w sumie niestety, bo nie będę was zanudzać. A Wojtek tam będzie wam pokazywał co i jak mu idzie gra. Ale jest wysoko już. Jak mu będziecie kibicować, to mu się uda.
No. Dobra. Jestem tu, gdzie byłem. I teraz jak tu przejść? Nie uda mi się chyba, nie? Już mam mało czasu. Nie?
Masz... A, bo... A, ten gość jest dobry, bo on nie klika tego. Oho, ta dziewczyna kliknie i będziecie mieli pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Naprawdę. Ale zobacz, jak wysoko ja jestem. Gdzie on jest?
Dobra, jesteśmy w kolejnej wieży, widzowie. Jeszcze dla pewności drugi raz kliknę. Dobra. Jesteśmy w kolejnej wieży. Ło! Jezu, ile ludzi dada. O, Wojtek, przeszedłeś. Gratulacje.
Ale to są takie krawniuszki, że to szok, nie?
Woo! Dobra, jestem kolejny kolorek. Heh. Jakaś buźka z oczkami.
Też witam kolejny kolorek.
Uuu! Dobra, jest przeskoczyłem.
A no serio, to jest nóżka, dobra.
Jak tu trzeba?
A nie, to nie jest buźka, znaczy...
Jump.
Jezus Maria, jakie to jest hard.
Chyba. Na którym? Na różowym jesteś? Ja też. O, w tym samym miejscu co ty.
No. Się boję ruszyć w ogóle.
Ja cię co? Przecież ja tego nie zrobię, nie ma szans.
Co?
Nie ma szans! No i spadłem.
<laughs> To jest praktycznie dla mnie niemożliwe do przejścia.
Super. Różowy?
No.
No. Racja.
A to, to ten już jest pierwszy łatwy.
No ten pierwszy to już.
Pyk. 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 Pyk.
A tu można jeszcze tędy. Ej, ja wezmę drugą drogą, spróbuję. Sobie? A nie drugą. Gorzej.
Nie! Spadłem! Bo w ogóle się zawirowałem przez chwilę, no ja nie wierzę. Jakiś Chińczyk w ogóle mnie już wyprzedził, nie? O Jezus Maria. A nie, jeszcze nie wyprzedził mnie.
Gdzie ty jesteś?
Ja morduję się z tym szarym, znaczy...
Hmm, dobra, ja tego nie zrobię.
Znaczy to pierwsze już jest łatwe.
Tam, w tamtej wieży byłem tak blisko i oczywiście musieli zmniejszyć czas, nie? Po prostu musieli. Gdybyście nie klikali, to bym jeszcze zrobił. A tak to.
Ech. O, jestem, dobra. A nie, jestem na tym różowym. O kurde.
Różowe jest zbyt ciężkie, nie? Ja chyba nie zrobię tego. Jest jakieś ułatwienie w tym sklepie dobre, które da coś. Ej, mogłem ekstra time'a kupić wtedy.
Wtedy był kupiony extra time.
A da się dwa razy? Czy nie da się?
Albo dobra. Wezmę tą... Zrobię tą grę, taką bardzo trudną grę. Wiesz jaką?
No.
Taką.
Co ty żeś zrobił?
<laughs>
Gdzie to jest do kupienia?
Ale jeszcze extra time'a nam dam, a więc spoko.
Mm. A to jest ciężkie? Bardzo? Teraz będzie ciężej.
No, no, <laughs> znaczy masz o, mniej, zmniejszoną tą widoczność.
Ale widać dużo.
Znaczy, no, <laughs> wcale nie spadłem, nie?
Najgorzej bym... A ja też właśnie wcale nie spadłem teraz. <laughs>
Dobra, kupię nam wszystko, co tylko się da.
Ten kupił ekstra time'a, speeda.
Mgłę.
Jumpa. Ej, dobra, ale jump przyda się. Ale dobra, za, za tą mgłę nie lubię, ale za tego jumpa i za to wszystko cię lubię.
Ej, patrz, to można zhakować teraz. Patrz, a nie, nie można chyba tego zhakować. Chyba że jakbym sobie jeszcze kupił tego. Czekaj, go, coila. Shop. Na przykład ty, Fusion Coila.
To w sumie może bym tam doskoczył. Aha, super, że spadłem.
Gdzie ty chcesz skoczyć?
Ej, teraz wszyscy giną, nie? Ja tylko widzę, jak ciała spadają.
Ja też właśnie. Właśnie ja zginąłem, więc... Posteronu...
Da się oszukać, tylko trzeba trafić, ale da się oszukać.
Posteruwa policja.
Patrz, ja ci pokażę jak, chodź. Patrz. A nie, bo ty nie masz tego Fusion Coila, to ty nie oszukasz.
Poczekaj.
Ale ja mogę. Jestem.
Ale o, co chcesz ty zrobić?
Jezu, ja wszystko nam kupiłem, ja wydałem cały mój hajs.
A co ty kupiłeś? Poczekaj. To, to, to.
Ja Fusion Coila za dziewięćdziesiąt kasy.
Gdzie? A co on robi? Co on robi?
Speeda i jumpa ci dodaję.
Co? Serio?
Patrz, oszukałem to bez kitu, widzowie możecie to potwierdzić. Oszukałem to. Jestem oszustem. Dobra, hopa. U. Nie! Oszukałem! <laughs> Ale oszukane to teraz było. Co ja zrobiłem? Przeszedł... Jak to teraz easy cała ta wieża jest, nie? Aha, no może jednak nie easy. Ale przeszedłem te różowe, nie? Tak oszukałem to teraz to różowe. Ała.
Dobra.
Dobra, po, po tej wieży myślę, że mogę, możemy skończyć.
Hej, ja. Dobra. Hej, idę się napić? Za chwilę wracam. Patrzcie.
Dobra. Mm, dobra, to ja sam tutaj ogarnę dwa kanały przez chwilę. Opa. No kurczę, teraz nie mogę przeskoczyć tego jednego.
Dobra. Z powrotem. Dobra.
Ale żeś się napił. No kurde, ej, e, wy, nie no.
Hmm.
Ty musisz to, to zobaczyć co ja na tym. No i chciałbym zobaczyć, co ja tutaj... O, mogę jednak przejść.
Nie no, znowu padłem na tym różowym. I to różowe jest nie do przejścia, nie?
Ja przeszedłem to, oszuka oszukując.
A jak ty to żeś zrobił? Na środek tego wskoczyłeś?
Nie, na drabinkę od razu. <laughs>
Co? Gdzie? Nie wiem, gdzie tam jest drabinka, ale dobra.
No jest.
Przeskoczyłeś to całe?
No przeskoczyłem, patrz, jestem wyżej już, patrz.
Co? Jak to zrobiłeś? Tak, żeś zrobił.
Boże.
Przeskoczyłeś to ca tu całą tą?
Tak.
Dobra. Jak ty masz takiego jumpa? Tego speeda, żeby tutaj przeskoczyć. Jakim cudem.
Dobra, ja lecę na różowe.
Nie no, znowu oszukałam kolejny poziom. Jak ja tu całą wieżę mogę oszukać teraz. Co to jest?
Dałoby się powiedzieć. A ty od razu na tą drabinkę. Ej, a ja tam dolecę bez tego, myślisz?
Myślisz, myślę, że nie, ale spróbuj.
Nie, chyba nie. Coś mi się tak wydaje właśnie. Że raczej nie sądzę. Kurde, skaczę na tym.
Czekaj, pa, poczekaj tam na mnie, dobra? Posta- weź ten. Ja tam idę i ci pokażę, gdzie ja skaczę. Aha, fajnie, że debil. Mówiłem, poczekaj na tym, a ten nie. Nie.
O, no i znowu padłem. Nie zrobię już dwie minuty tej wieży chyba. Już nie wiem, ale chyba nie. Chyba nie ma szans.
Dobra, widzowie, patrzcie na to, drugi raz oszukuję. O, proszę bardzo. O. Jakaś ściana wielka w ogóle lata. Nie! Nie! Dobra, tam. Czemu ty chodzisz tutaj, a nie możesz po drabinie wejść, co?
No nie wiem. Raz wchodzę, raz nie. Mm.
Dobra, hopa. Patrz, ja to poczekam na ciebie, a nie, bo ty jesteś ten. Nisko. A no, ty jesteś na dole.
Mm.
Nie no, idealnie na to wskoczyłem.
Dawaj, przechodź.
Dobra, po tej wieży kończymy, bo nikt chyba jej nie przejdzie. Z nas.
Mm.
Minutę wątpię. Chociaż, że teraz tak swoje turbo odpalę, uwaga. Leci moje turbo. Ten, ten, tyry, ten, ten, tyry, ten, ten. Ale turbo odpaliłem teraz.
Dobra, myślę, że po tej wieży kończymy ten odcinek, bo już ci wieży zrobić.
Nie!
Myślę, że jest git. Mm.
Kurde no. Myślę, że git jest długość. Będę pół godziny te dwa odcinki wstawiał, nie? Jeszcze jeden. A! Jeszcze jeden dzisiaj solo, solo odcinek taki króciutki na temat mojego hobby. Wleci na odcinek, na kanał. Na temat mojego, znaczy nie, może nie hobby, ale coś, czym się chyba interesuję najbardziej, jeśli chodzi o, o, o nie, o nie szkołę.
Bo turbo swoje odpala maksymalne, dobra.
O, i tak.
Dobra, a mi się akurat ten coil skończył, dobra, to tak, o, Wojtek, chodź tutaj, ładnie się ustawimy.
Dobra, ja nie zrobię. O.
O, dobra. I tak, i to myślę, że to będzie już koniec naszego odcinka.
No, dobra.
No, jak widzieliście, raz mi się udało wieżę przejść. Wojtkowi prawie.
No prawie.
Dwa razy prawie w sumie.
Dobra. Więc no.
No i myślę, że jutro z rana...
Dwa suby na dwóch kanałach, dwie łapki na, w górę na dwóch kanałach i dwa razy elo. No, więc trzymajcie się.
Pa.